Uwaga, jest już cała szóstka załadowana. Mamy sygnał świetlny do startu. Jeszcze chwila. I ruszyły. Oj, tam konie. Jedynka skrajnie źle ruszył, ale do przodu poszła Taganana. Taganana, w ślad za nią Nairobi. Na trzeciej pozycji Strażnik, dalej Lovely Sister, Skraj i stawkę zamyka Szeroka Knieja. A konie są już w połowie zakrętu. Taganana, Nairobi, Strażnik, Skraj z Lovely Sister i Szeroka Knieja ciągle ostatnia. Przed wyjściem z zakrętu zdecydowanie Taganana. Taganana, nie zjechał dżokej do kanatu, troszeczkę wyprowadził na prostą. Taganana, blisko niej Nairobi, Strażnik. To jest na razie czołówka. Jeszcze 450 metrów. Taganana, Strażnik, Nairobi. Czy ktoś się zbliży do tych koni? Taganana ucieka. Polem finiszuje Lovely Sister. Taganana, Strażnik. Na razie te dwa konie. Taganana z przewagą. Lovely Sister próbuje finiszować. 150 metrów do celownika. Taganana, Strażnik, Lovely Sister. Jeszcze 50 metrów. Taganana, Strażnik. Strażnik mocno atakuje Tagananę i chyba ją wyprzedził. Strażnik, Taganana, Lovely Sister, Nairobi blisko.